Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada. Pani zanadto się poci, niech pani unika wilgoci, niech pani się czasem nie kąpie, niech pani nie siada przy pompie.
Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę asina sena. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka pięć deka.
Jest w naszym domu schodowa klatka, a na tej klatce lokali dzieci. W jednym z nich mieszka Natka Szczerbatka. O niej napisać mam dzisiaj chęć. Mam chęć napisać, bo to jest gratka, bo to okazja ogromnie rzadka. Była więc sobie Natka Szczerbatka. Czemu Szczerbatka? Zaraz wyjaśnię. Wiadomo, każdy człowiek, nim zaśnie, zęby szoruje, by zdrowym być, szczotką i pastą szoruje właśnie, a Natka zębów nie chciała mieć.
Z pasją bronią swej godności. Jedna chwalica szlachcica, druga kundlem się zachwyca. Psi arystokrata. Pies szanuje własną osobę. Wie, że stanowić może ozdobę domu, ogrodu i właściciela, nie zapomina więc o manierach. Co dnia zażywa kąpiel z Piano. Ogon szczotkuje codziennie rano. Bardzo starannie dba o fryzurę. Loczki układa sobie pazurem.
Który piały w styczniu, w lutym. Piały, piały trzy kwartały, ale w czwartym piać przestały. Powiedziały w październiku: dosyć mamy kukuryku, bo po pierwsze i po drugie kukuryku jest za długie.